Czy jest dobrze? Może.
Ksiądz Ryszard Halwa, Prawy TV. Cieszę się z obecności pana profesora Jana Szyszki, byłego ministra ochrony środowiska, kandydata do Sejmu, chyba z okręgu podwarszawskiego, tak?
Tak, rzeczywiście Jan Szyszko startuje z okręgu numer 20, pozycja numer 4. Szczęść Boże, witam serdecznie księdza, witam serdecznie telewizję.
Szczęść Boże. Tak, ksiądz Ryszard Halwa. Panie profesorze, jest pan dobrym specjalistą, można powiedzieć, że najlepszym.
No, niektórzy mówią inaczej, ale to...
Nie, niektórzy pamiętam, jak była walka, jak pan walczył o puszczę. Tak, ale to nie przejmujmy się. Proszę powiedzieć, dużo mówi się o globalnym ociepleniu, duże pieniądze na to się przeznacza, na walkę z tym. Jakie jest pańskie stanowisko tutaj?
Moje stanowisko jest niezmienne od 1997 roku, kiedy zostałem po raz pierwszy ministrem ochrony środowiska, zasobów naturalnych i leśnictwa. I wtedy była trzecia konferencja stron konwencji czwarta konferencja stron konwencji klimatycznej w Kioto. Ja spojrzałem, bo poprzedni rząd przygotował stanowisko, które można było podpisać, ale nie pojechałem do Kioto, mimo że mnie moi doradcy upoważniali do tego, albo inaczej mówili, że panie ministrze, niech pan idzie, bo to jest ważna sprawa. Natomiast nie pojechałem, bo patrząc na zmiany klimatu z punktu widzenia długiej perspektywy lat, no to było ciepło, było zimno, nawet w tym ostatnim okresie tysiącleciu były ocieplenia, Bałtyk zamarzał, także to mnie było nieprzekonujące. Natomiast jak mój zastępca przyjechał i zobaczyłem, co podpisano, nie ratyfikowano, tylko podpisano, to mi się zrobiło troszeczkę ciepło, dlatego że zauważyłem, że jest tu jednak wielka szansa na to, żeby załagodzić wielkie problemy świata. A wielkie problemy świata to jest brak wody, pustynnienie, zanik gatunków, głód, migracje.
A co jest powodem tego?
No właśnie tutaj no poniekąd również i działalność gospodarcza człowieka, a mianowicie w sposób rabunkowy, no powiedzmy sobie, państwa również kolonialne użytkowali zasoby między innymi w Afryce, co przyczyniło się na pewno do procesu pustynnienia, więc degradacji środowiska, prawda?
Tak.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że te wielkie plantacje, prawda, no jednak zmieniają układ środowiskowy i mają pewien wpływ. I co ja tam zauważyłem? Zauważyłem, że tam są w gruncie rzeczy dwa działania jakby zmierzające w tym kierunku, żeby zmniejszyć koncentrację dwutlenku węgla w atmosferze, bo w gruncie rzeczy konwencja klimatyczna, czy cała teoria klimatyczna mówi, że wzrasta koncentracja gazów cieplarnianych, patrz, głównie dwutlenku węgla w atmosferze i to powoduje niekorzystne zmiany klimatyczne. Ale ten wzrost dwutlenku węgla w atmosferze bierze się z powodu dwóch działań. Z jednej strony, że coś spalamy, czyli te tradycyjne nośniki energii, takie jak węgiel kamienny, węgiel brunatny, ropa, gaz, ale z drugiej strony największym rezerwuarem, a więc największą zasobnością czyli bankiem w ogóle węgla, są właśnie no, gleby i lasy.
Zgoda. Lasy. A, no właśnie.
Prawda? Gleby i lasy. W takiej glebie dobrze produkującej u nas w Polsce, głównie leśnej również, jest około 150 ton dwutlenku węgla czystego, a zdegradowanie tego to jest emisja. Każda taka tona węgla organicznego daje 3,8 tony dwutlenku węgla. A więc dwa działania teoretycznie, prawda? Z jednej strony wzrost koncentracji, o ile następuje, to następuje z tego powodu, że degradujemy środowisko i to jest rzeczywiście, no przecież wylesili ogromne powierzchnie w różnych miejscach świata, a z drugiej strony, że więcej spalamy. I jak popatrzyłem na to, co Polska robi w tym czasie, to zauważyłem, że no naszą bazą jest węgiel kamienny, prawda?
Tak, no właśnie.
Ale my dokonaliśmy już w tym czasie ogromnych postępów w zakresie technologii, dokonaliśmy ogromnego zmniejszenia emisji dwutlenku węgla do atmosfery.
Czyli poprzez zwiększenie powierzchni lasów, tak?
Nie, poprzez to, że lepiej spalamy, prawda?
A, rozumiem.
Nowe technologie spalania, nowe technologie spalania.
Tak.
Czyli mamy ogromną możliwości, prawda? Taka kuchnia węglowa, ja mówię tu bardzo prostym językiem. Kuchnia węglowa ma efektywność spalania około 8%, czyli 92% idzie do komina, prawda? Ale gdy zastosujemy najnowsze technologie spalania, najnowsze kominki, to mają sprawność 70-80%, a więc ogromny postęp.
No to jest różnica. No właśnie, bo niektórzy mówią, ach, że my opieramy się, nasza gospodarka opiera się na węglu. No na razie musi się opierać.
No to jest ja... No, ale oczywiście, że musi się opierać, ja mówię tu, więc wielkie możliwości, prawda?
Tak.
I równocześnie jak spojrzałem, ta konwencja działa od 92 roku, żeśmy się zobowiązali jako państwo wysoko rozwinięte, że będziemy dokonali tej redukcji i rzeczywiście tak dokonaliśmy, a z drugiej strony świetnie zorganizowane lasy państwowe. Proszę księdza, no 1/3 terytorium kraju pokryta lasami, z tego 3/4, a może więcej lasy państwowe w jednym ręku, gdzie jeden gospodarz może zarządzać.
No były próby takie, żeby prywatyzować lasy.
No do tego dojdziemy.
Tak.
To było ogromne zagrożenie.
No właśnie.
Notabene, skoro już to ksiądz poruszył, muszę powiedzieć, że ono i jest. Te koła lewacko-liberalne, no jednak te, które uważają, że człowiek jest największym wrogiem zasobów przyrodniczych, a najlepszą formą ochrony jest sprawa związana z tym, żeby nie wycinać i nie zabijać, prawda, one jednak tu są.
Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, tak.
Ale powracając do tej sprawy, jak przeczytałem to, co tam podpisano, to mi się zrobiło ciepło i pojechałem do Buenos Aires. Jak w Buenos Aires na COP kolejnym, na COP, tak, na kolejnej konferencji COP, konwencji klimatycznej, to dokładnie COP 4 był. Jak zobaczyłem, kto tam przyjechał, to mi się zrobiło gorąco, bo tam zobaczyłem, że jest kilkanaście tysięcy osób.
prawda, że są wszystkie firmy, które się zajmują tradycyjnymi nośnikami energii, ale jest też cała energetyka jądrowa, są wszystkie banki świata największe, no to znaczy, że tu chodzi rzeczywiście o coś niezwykle, niezwykle ważnego.
O.
I wtedy powiedziałem do moich doradców, a jak zobaczyłem jeszcze pana wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych Al Gore'a, 200 doradców, prawda, i każdy miał telefon komórkowy, proszę sobie wyobrazić, a w tym czasie my jeszcze nie mieliśmy w ogóle telefonów komórkowych jako ministrowie, prawda, zobaczyłem Johna Prescotta, premiera Anglii, prawda, i również 200 doradców, to zobaczyłem, że tu chodzi o chyba jakieś ogromne interesy, niezwykle ważne interesy.
A. No tak, tak, tak.
I wtedy postanowiłem się tym zainteresować. Zainteresowałem się do tego stopnia, że powiedziałem panowie, no skoro tak do swoich doradców, to jak tu być szefem tej konwencji, bo zobaczyłem, że prezydent konwencji, no to jemu, w gruncie jak jest wybrany, to on ma prawo nawet wezwać prezydenta Stanów Zjednoczonych przed swoje oblicze, bo to jest konwencja klimatyczna, wszystkie państwa świata decydują, że ktoś dowodzi tą konwencją klimatyczną przez rok, czyli ma ogromną władzę, jest głównym negocjatorem.
O.
I powiedziałem, czy można coś takiego zrobić? I się okazało, że można było coś takiego zrobić i proszę sobie wyobrazić, że już na COP5 w roku 1999 zostałem prezydentem konwencji klimatycznej. Tutaj bez jednego grosza, bez jednej sprawy, ale dzięki polskiej dyplomacji, czyli coś się zadziało, żeśmy tak zadziałali, że zostałem powołany na prezydenta piątej konferencji stron konwencji klimatycznej, czyli dostałem pełną władzę do ręki i równocześnie zacząłem czytać dokumenty, również całą konwencję klimatyczną, druk bardzo obszerny, jak również załącznik do tej konwencji klimatycznej, czyli akt wykonawczy, protokół z Kioto.
O. Tak, tak, tak. Czyli rozpoznali, że jest pan specjalistą dobrym. Tak.
I o co tam chodzi? Zobaczyłem, że ktoś, paru ludzi niezwykle inteligentnych wymyśliło, że może byśmy zmienili całą koncepcję gospodarczą świata. Nie będą decydowały te państwa o rozwoju gospodarczym, nie one będą silne, które mają podstawowe zasoby energetyczne, tylko te państwa, które mają nowe technologie.
A.
Czyli nowe technologie. I gdy ja na to spojrzałem, no to zobaczyłem, że Polska właśnie jest...
Z tyłu. Tak.
Nie, wręcz odwrotnie. Zupełnym przypadkiem jesteśmy w niezwykle dobrej sytuacji.
A, tak.
Dlatego, że z jednej strony możemy dokonać redukcji emisji na bazie rozwoju nowych technologii, to robimy, a z drugiej strony właśnie mamy te wspomniane lasy państwowe, które są świetnie zorganizowane ku temu, żeby zwiększyć pochłanianie. No i od tego się zaczęła moja działalność i to od razu chcę powiedzieć, że tu wspomożenie uzyskałem również ze strony Amerykanów bardzo mocno. Proszę sobie wyobrazić, że całą konwencję, te wszystkie dokumenty prawne pisała kancelaria prawna z Nowego Jorku. Amerykanie to pisali, oni to w gruncie rzeczy wymyślili. No więc mówię, w takim razie przestało mnie interesować, czy się ociepla, czy nie ociepla, tylko stwierdziłem, że wolą prawie 200 państw świata na świecie postanowiono, że mamy zmniejszyć koncentrację dwutlenku węgla w atmosferze Działając w dwa kierunki, dwoma kierunkami. Redukcja emisji na bazie technologii i na bazie regeneracji układów przyrodniczych, hamowania procesów pustynnienia, to jest Afryka cała, poprawy stosunków wodnych, poprawy, powiedzmy, no, ochrony bioróżnorodności.
I las.
W jaki sposób? Tylko poprzez pochłanianie można to zrobić, prawda? A więc w związku z tym idealna metoda ku temu, przestańmy się interesować, czy się ociepla, czy nie ociepla, tylko zacznijmy działać.
Tak, tylko trzeba działać, tak. Panie profesorze, proszę powiedzieć, co pan myśli o Czajce.
Zacznijmy działać.
Wiemy, że pan prezydent Trzaskowski mówił, nic się nie stało. Czy było to zagrożenie ekologiczne?
Proszę księdza, no, ja bym powiedział, jest to na pewno no, ogromna awaria. Czajka i Warszawa uzależniła się, no nie uzależniła się, no, pobudowała oczyszczalnię ścieków, ogromną oczyszczalnię ścieków na bazie najnowszej technologii teoretycznie, kosztowało to bardzo dużo i okazało się, że nastąpiła awaria, więc coś tu jest no, niesamowicie no, bulwersującego w tym całym układzie, prawda? W każdym razie ta awaria nastąpiła, no, wszystkie surowe ścieki płyną w tej chwili nie, prawda, ale płynęły do Warszawy, do Wisły, wraz, powiedzmy, no, spływały w dół.
Tak, tak. Do Wisły.
No, to jest ogromne obciążenie, no, obciążenie, powiedzmy, no, to jest, mówiąc delikatnie, katastrofa z punktu widzenia Wisły. Przecież to dostają i teraz te ścieki w tym okresie jeszcze szczególnie no, ogromne, ciepłego lata, małej zasobności, niskiego poziomu wody, no, powodują na pewno ogromne straty w tym środowisku biologicznym, ale również stwarzają zagrożenie dla człowieka.
Woda.
No i sam fakt, że wzrasta zagrożenie albo koncentracja bakterii coli w całej Wiśle, łącznie z Gdańskiem, no to znaczy, że coś się stało. A więc tu musi wejść w to, trzeba spytać się, co się stało, rzeczywiście, jakie są przyczyny tego, prawda? Czy to są sprawy no, technologiczne, oczywiście tak, ale czy to są niedopilnowanie, konserwacji, jakichś takich innych rzeczy i tym się musi zająć oczywiście prokurator. Ale to jest, ja bym powiedział, no ja współczuję mieszkańcom Warszawy, prawdę powiedziawszy, ale również i współczuję tym, co mieszkają przy Wiśle jeszcze dalej, prawda?
Tam dalej, tak, w kierunku Gdańska.
I tu całe szczęście, i tu dziękuję, powiedzmy, polski rząd, bo jednak administracja państwowa się włączyła w to, jednak pomógł.
Tak, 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 tak. Bo gdyby nie to, no to Warszawa by sobie nie poradziła.
No gdyby nie to, to byłaby tragedia, by ciągle by te ścieki surowe płynęły, prawda? No w tej chwili jest zrobiony ten bypass, troszeczkę sytuacja jest ustabilizowana. Tu ogromne podziękowanie dla rządu, ogromne podziękowanie dla władz centralnych, dla pana wojewody również, prawda? No, że to się wszystko stało, ale i również dla ministrów.
Ale niech pan zobaczy, panie profesorze, szafowali z wartościami LGBT i tak dalej, to, no i co się stało teraz? Widzimy, jaki problem. Jak ktoś walczy z czymś, z wartościami, to później czasami to się czkawką odbija.
No, ależ oczywiście, no, to się bardzo mocno odbija czkawką, prawda?
I odbiło się to czkawką.
No, zresztą tak niech ksiądz zauważy, no, w takiej Puszczy Białowieskiej, powiedzmy, ile tam osób protestowało, za jakie pieniądze, prawda?
A no właśnie, a gdzie tutaj są zieloni, gdzie są Z Greenpeace'u, nie ma ich.
A to jest ewidentna sprawa.
Ale dlaczego?
Proszę ojca, proszę księdza, gdyby się taka sytuacja zdarzyła za czasów rządów naszej opcji, Prawa i Sprawiedliwości, no to ja sobie wyobrażam, jaki byłby ogromny hejt, bo teraz takie jest modne słowo, nie tylko w Polsce, ale również na całym świecie, prawda?
Tak. Tak, tak, PiSu, tak. Tak, tak. Co by to było? Tak, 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 tak.
Wrzask był niesamowity, prawda? Odnośnie tego, co się dzieje. Teraz tu jest cisza zupełna, proszę zauważyć.
Tak, zgodny.
Zresztą niech ojciec zauważy, również jest cisza odnośnie Puszczy Białowieskiej, prawda?
A no właśnie.
Jakoś się tak wszystko wyciszyło, prawda?
A no właśnie. Pamiętam, jak pan profesor ratował Puszczę jako minister, to była krytyka. No.
To była krytyka, ale równocześnie była krytyka z tym, że proszę sobie wyobrazić, że ten postanowienie sądu jest niezwykle korzystne z mojego punktu widzenia, prawda?
Tak, tak. Mhm. No.
Bo przecież to postanowienie sądu, ja to mówię oficjalnie, przecież nie mówi, tam te organizacje domagały się, żeby wstrzymać wycinkę, żeby nałożyć kary, prawda?
Tak.
Bo Polska wycina ostatnią pierwotną puszczę Europy, prawda? A jakie jest postanowienie Trybunału? I to mówię z pełną odpowiedzialnością, ale ktoś mówi, że mamy kary albo że zakazano nam wycinać drzewa w puszczy, to jest po prostu kłamcą albo nie doczytał tego. Przecież tam jest napisane tylko jedna rzecz, że Polska, rozpoczynając ten proces naprawczy, jakby nie przewidziała, że mogła naruszyć integralność obszaru Natura 2000, zaraz powiem, co to jest, poprzez to, że jak wycinała drzewa, to mogła straszyć owady i ptaki. A co to jest integralność obszaru? Integralność obszaru zgodnie z prawem, czyli z Naturą 2000. W roku 2008 żeśmy włączyli całą Puszczę Białowieską do obszaru Natura 2000, dając pełną inwentaryzację, jakie siedliska i gatunki tam mamy, w jakiej strukturze, zobowiązując się, żeby to trwało. I co się stało? To jest integralność obszaru. No i co się stało? Właśnie decyzjami tych ludzi, którzy się później wieszali na drzewach, albo oni to wymogli, a teraz nie protestują przy Czajce, a organizują protesty pod Sejmem odnośnie LGBT, albo też, żeby o konstytucję się domagają, to ci ludzie właśnie wymogli, żeby zmienić sposób użytkowania i naruszyli integralność obszaru.
No tak. A no właśnie.
Została naruszona w formie takiej, że zginęło kilka tysięcy hektarów ważnych siedlisk dla Natury 2000, czyli Unii Europejskiej. Zamarło kilkanaście milionów drzew o masie ponad 7 milionów metrów sześciennych, czyli tyle drewna jest, i zginęły siedliska, jak już powiedziałem, i gatunki jeszcze.
No to widzimy, co się dzieje.
Prawda?
Panie profesorze, mam nadzieję, że pan będzie tym głosem w parlamencie broniącym środowiska, broniącym wartości. I chcemy tutaj życzyć, żeby rzeczywiście wierzę, że pan dostanie się do parlamentu, będziemy popierać i myślę, że po wyborach też zrobimy sobie taką rozmowę, jak już.
Dziękuję księdzu bardzo, no, jest mi bardzo miło.
Dziękuję.
Natomiast rzeczywiście jest Ogromna szansa ku temu, żeby skorzystać z prawa demokracji, żeby pójść do wyborów, żeby rzeczywiście zagłosować na te ugrupowania polityczne, a szczególnie na ludzi w tych ugrupowaniach politycznych, bo są różne formy, którzy bronią wartości, a te wartości są oczywiste w tej chwilce, czyli bronić to, co jest dla nas najwartościowsze, czyli w gruncie rzeczy Boga, honoru i ojczyzny, tych trzech rzeczy, które są ze sobą bezpośrednio związane, gdyż one gwarantują byt Polaków na przyszłość.
Zgoda. Którzy bronią wartości i bronią gospodarki. No tak. Moim Państwa gościem był pan profesor Jan Szyszko, były minister ochrony środowiska. Bóg zapłać. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, z Panem Bogiem.
Poniedziałek.